Witam Państwa serdecznie wspólnie ze zdobywcą pasa W B C Silver. Niewielu wierzyło, jeden z tych, co wierzyło, tutaj siedzi, Maciek Sulęcki. Maćku, witam Ciebie. Czy już tak na spokojnie?
Witam. Tak, na spokojnie już tutaj jeszcze wiadomo, w tym tygodniu trochę medialnych obowiązków nie dają zapomnieć, ale no, jest sukcesik, do którego mam bardzo duży dystans.
Pokaż pas. Przede wszystkim tym, tym którzy nie wierzą. <laughs>
<laughs> Jest mam
Jak ktoś jeszcze nie wierzył, o, to, to jest on, a to jest ten zdobywca po prawej stronie, czyli Maciek Sulęcki. Maciek, przede wszystkim, przede wszystkim gratulacje. E, ciężko przepracowane. Mówiliśmy o tym w naszych dwóch rozmowach przedtem, że po prostu poszedłeś wa-bank, jeśli chodzi, nazywając to terminologią pokerową. Tutaj pieniądze od pieniędzy od Turkiego nie było, była natomiast szansa. Od początku tak na to patrzyłeś.
Nie, no tak, zdecydowanie tutaj pieniądze nie były duże, natomiast jak ja powiedziałeś, była szansa. Nie było czasu, nie miałem też ochoty po walce z Diego Pacheco znowu budować się, jak to wszyscy się budują walkami, jak tak jakby, żeby nabrać pewności siebie, żeby na przetarcie, bo to kompletnie nie ma sensu. Ja potrafię boksować, mam dużo doświadczenia, dużo walk stoczyłem, byłem w gazie po tej walce z Pacheco, mimo tego, że była ona przegrana. I zdecydowaliśmy się z Łukaszem Kownackim, też tak naprawdę może trochę za moją namową, żeby podjąć to wyzwanie, podjąć to ryzyko, pojechać do Kazachstanu, wziąć walkę za mniejsze pieniądze, ale w razie zwycięstwa, no to już ta nagroda pewnie będzie później dużo bardziej suta, więc no kurczę, no znowu podjąłem ryzyko, znowu się opłaciło. No i szczerze mówiąc, chyba pierwszy raz w życiu jestem po prostu z siebie dumny.
A nie, ale w tym pierwszy raz w życiu to, to Państwo w tym momencie już parę rzeczy wiedzą na temat Maćka Sulęckiego, bo patrząc na to, z kim ty ostatnio walczyłeś, to z polskich pięściarzy nie ma nikogo, kto w pobliżu jest Maćka Sulęckiego, jeśli chodzi o przyjmowanie, przyjmowanie, e, przyjmowanie tych, tych wyzwań, które mogą się opłacić, mogą się nie opłacić. Tak jak wspominaliśmy, skończymy rzeczywiście mówić o pieniądzach. Te pieniądze, które zarobiłeś, twojego życia nie zmieniły. Natomiast, właśnie, tu jest natomiast. Tu było podjęte to, to ryzyko sportowe i, i finansowe z swojej strony, natomiast e, w ostatnim wywiadzie, który mieliśmy, bo to ja, wywiad z tobą, a nie wywiad ze mną, powiedziałeś, że wiecie słabości Ahmad, e, e, Aliego, e, Ahmad Alijewa. Nie Ahmad Alijewa, e, Aliego.
Achmadowa, Achmadowa.
Tak jest. Przez chwilę już myślałem, o, w tej, w tej mniejszej kategorii to nie miałbyś żadnego problemu. E, natomiast jak to wyglądało na ringu?
Znaczy, no, no wyglądało to tak, że rzeczywiście te słabości były od razu widoczne, tak? Spodziewałem się tego, że Ali Achmedow będzie e, może nie tyle, że twardszy, co na pewno pierwsza runda ustawiła całą walkę, to nie ma co ukrywać. Ten pierwszy cios, ten lewy na lewy, bardzo celny, który wszedł, e, ustawił walkę, później Ali Achmedow się cofnął, drugi knockdown i od tego momentu tak naprawdę Ali Achmedow, każdy cios, który przyjmował, e, był praktycznie podłączony, tak? A więc mm, no nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, nie spodziewałem się, że Ali Achmedow od środka ringu nie będzie aż tak, może nie to, żeby powiedzieć, że aż tak słaby, co nie będzie aż tak bezradny, tak? On nie miał pomysłu na walkę ze mną, nie wiedział, co ze mną zrobić. Jednak, kurczę, no okazał się jednak za dobry dla niego, tak? Zbyt cwany i nie potrafił po prostu nic zrobić z tym.
Czy miałeś kiedyś walkę, w której pierwszy twój cios, który doszedł, położył przeciwnika i było liczenie?
Nie no, to było najszybsze liczenie w moim życiu. <laughs> Dobrze, że to nie ja.
Pierwszy cios.
Tak jest. No pierwszy, drugi dokładnie, tam pierwszy lewy poszedł, ale nawet celny rzeczywiście, później lewy na lewy.
Ja.
E, pierwszy cios, można powiedzieć, celny, który doszedł do celu, od razu, od razu zrobił spustoszenie. Natomiast tak jak mówiliśmy, no wiedzieliśmy, że Ali Achmedow nie jest zawodnikiem, który szczególnie potrafi przyjąć, ale nie spodziewałem się, że, że ma masz taki kowadło w lewej ręce. <laughs>
Le, lewymi, lewymi prostymi to za wielu pięściarzy w historii boksu nie nokautowało i nie kładło ludzi, ludzi na deski. Natomiast powiem ci jedną rzecz, bo nie mieliśmy okazji rozmawiać, rozumiałem, rodzina, trzeba odpocząć, wiadoma sprawa. Ja, ja wolę poczekać, ale mieć fajną rozmowę z Maćkiem teraz na spokojnie, na zimno. Czasami lepiej. Czasami lepiej. Rozmawiałem z promotorem Ali Achmedowa, czyli z Tomem Lefflerem zaraz, zaraz po twojej walce i pierwsze jego spostrzeżenie było takie, że on nie wie, jakie walki oglądali e, trenerzy Achmedowa, ale na pewno nie walki Sulęckiego, bo e, wszyscy wiedzą na temat celności twoich ciosów, wszyscy wiedzą, że lewy prosty to jest jak dla większości pięściarzy, a dla ciebie chyba szczególnie rzecz, która podstawowa jest do tego, co się dzieje dalej, a on zupełnie nie potrafił sobie radzić z tym lewym prostym. Kompletnie, zupełnie, zupełnie. Miałeś takie w momencie pewne wrażenie, że jakbyś tylko walczył lewą. Ja kiedyś chyba Kliczko, z, Kliczko walczył z, z w wadze ciężkiej, też tylko używając jednej ręki, że jedną ręką byś też nie wygrał, bo on rzeczywiście był bezradny. To jest dobre słowo.
Tak, no w pewnym sensie wydaje się, że mogłoby tak być, tylko wiesz, jak już walasz nagle w pierwszych sekundach walki gościa lewym prostym, to nagle, może nie powinienem tego mówić, bo jestem na tyle doświadczonym zawodnikiem, żeby tego nie było, ale troszeczkę klapki na oczy i, i wiesz, i chce się gościa obić.
Nie, nie. Mhm.
Natomiast Łukasz Kownacki na pierwszym naszym spotkaniu takim medialnym e, z, z Achmedowym on powiedział, ty Maciek, ale to oni sobie tutaj organizował walkę, to oni wybrali rywala, to on z bratem wybrali sobie ciebie jako rywala i mówi, to oni chyba nie wiedzą, w co się wpierniczyli.
Ja tak samo powiedziałem, kurczę, no dziwne, co nie, że wiesz, wybrali sobie naprawdę tutaj walkę w Kazachstanie. Zdawałem sobie sprawę, że to ciężka walka będzie dla niego, że ja widziałem jego styl boksowania, widziałem, że może mi pasować, wiedziałem, że to może być ciężka walka, ale że może mi pasować. I ja zdziwiłem się, że on wybrał akurat mnie na teoretycznie słabszą walkę w Kazachstanie. Znaczy może myśleli, że ta walka się tak nie potoczy, może widzieli moją walkę z Diego Pacheco, gdzie, gdzie uwalił mnie na, na, na doły, tak, gdzie mnie znokautował na doły, a Ali Achmedow no, znany jest z tego, że tych ciosów na dół bije duży i bije to celnie. Natomiast w ringu już tak nie było, więc no dziwne posunięcie, bardzo ryzykowne z ich strony i z ich strony ryzyko się nie opłaciło, z mojej się opłaciło. No, takie życie, jeden wygrywa, drugi przegrywa.
Maciek, ja jeszcze wrócę do tej pierwszej rundy. Jakbyś był u mnie w domu, a nie byłeś, bo byłeś na ringu w Astanie, to byś słyszał mnie krzyczącego doły Maciek, doły, ponieważ podejrzewam, że jakbyś, nie mamy tej możliwości, cofnął się w czasie, to byś wiedział, że tą walkę mogłeś skończyć w pierwszej, ponieważ chciałeś mu urwać łeb. Ustalmy <laughs> jedną rzecz. A te doły to były takie dziury, że, że, że no nie wiem, tyłem byś był w stanie go tam trafić, natomiast rozumiem, że to był ten moment, muszę, muszę go dopaść. I teraz pytanie, czy oglądałeś tą walkę?
Oglądałem właśnie cztery pierwsze rundy, wyłączyłem, bo rzeczywiście, tak jak mówiłeś, <laughs> te doły to aż się tam świeciły na kolorowo, tak? Ja pamiętam rzeczywiście, nawet Piotr mówi, Maciek, bij te doły, tylko wiesz co, ja powiem ci, już się poczułem tak pewnie, w pewnym momencie już te ciosy nie robiły wrażenia na mnie Ali Achmedowa, on był niecelny, bardzo był niecelny, te po dołach te ciosy też łapałem na, e, ładnie na gardy, na blok, e, a więc no, no głupota, tak jak mówię, no zawodnik z tak dużym doświadczeniem jak ja, który widział już wszystko, można powiedzieć, no powinien troszeczkę to spokojnie rozegrać, tylko natychmiast, natomiast ja wiesz, klapki na oczy i mówię, skoro tak łatwo pada, no to na pewno go zaraz uwalę na głowę i troszeczkę straciłem głowę eee, i się potoczyło jak się potoczyło, natomiast z drugiej strony tak naprawdę fajnie, że zaboksowałem w Kazachstanie, w Astanie na tak trudnym terenie dziesięć rund.
Świeciły się, nie? Mhm.
To mi było naprawdę bardzo potrzebne przed następnymi dużymi wyzwaniami, więc nie ma tego złego, ale tak jak mówisz, ja pamiętam Piotrek Wilczewski do mnie mówi, po co ty bijesz te sierpy, nie bij tych sierpów, proste ciosy, po co te sierpy, rzeczywiście te sierpy było przerwy. I on w pewnym momencie do mnie po siódmej chyba czy szóstej rundzie mówi do mnie tak, jeszcze raz uderzysz sierpa, to ci zapierdolę. A ja okej, zrozumiałem, <laughs> nie ma problemu. Ale wiesz, to czasami te emocje podnoszą i wiesz, ale z drugiej strony, tak jak mówię, potrzebne by były te rundy i fajnie, że tak wyszło.
Czy, czy Wilczewski bije mocniej niż e, Ali? <laughs> Bo jak mówisz, że poważne groźby poleciały w narożniku.
To dobrze, że się nie, dobrze, że się nie przekonałem. Dobrze, że się nie przekonałem, całe szczęście, <laughs> ale na pewno bije jeszcze mocno, na pewno bije mocno jeszcze.
E, I czy miałeś w głowie fakt, pomimo tego, że rzeczywiście no, rozkładałeś, ta walka mi, początek tej walki przypominał zupełnie to, co było w Filadelfii. Pamiętasz, że też e, ustawiałeś e, wspólnego waszego rywala z, z lewej ręki na prawą, przekładałeś go, w komentarzu był pan profesor, później zaczęły się, później zaczęły być dramaty, natomiast tutaj tych dramatów nie było, ale czy miałeś z tyłu głowy, że ty lepiej, żebyś tą walkę wygrał przez K O, ponieważ wszyscy widzą, co się dzieje, natomiast walczysz na gali Ali Achmedowa, bo to była jego, ga, jego własna gala.
Tak, nie no to na pewno mieliśmy cały czas w, w, w głowie to, żeby wygrać tą walkę przed czasem, tylko też w pewnym momencie nie za wszelką cenę wiedzieliśmy, ja wiedziałem, że prowadzę tą walkę, e, wiedziałem, że też Ali Achmedow ma pewne swoje momenty, ale on ma te momenty cały czas.
Mhm.
Ja wiedziałem, ta kontra, która mi weszła, to też tak by dałem mu jasno sygnał do zrozumienia, stanąłem sobie w podwójnej gardzie i ja poczekałem, aż mu wyjdzie tylko na rękę. Ja wiedziałem, że on wejdzie na tą rękę. A więc ja też mu taki jakby dałem jasny sygnał do zrozumienia, że ja wszystko widzę, że ja mam pełną kontrolę, że, że kiedy będzie chciał się rozpędzić, to ja go skarcę. Więc doszła to kontra, on dalej atakował, natomiast no, wiedzieliśmy, że on w pewnym momencie wpadnie na tą rękę. Nie ukrywam, że ja też powinienem jakby wykazać większą inicjatywę, że powinienem jakby mądrzej to rozegrać, tylko tak jak mówię, troszeczkę poniosły mnie emocje. W Wilku też był w korzeń. Maciek bij na dół, bij prawy na dół, lewy sierpowy kończ na górę i będzie po walce zaraz, tak? Troszeczkę zrobiłem czasem po swojemu, ale mówię, może troszeczkę zbyt moja duża pewność siebie w ringu, gdzie ja już wszystko widziałem, wszystko kontrolowałem. Ciosy Achmedowa nie robiły na mnie żadnego wrażenia, może to mnie troszkę zgubiło.
To musi być przyjemne, nie? Jedziesz do gościa do, do, do Kazachstanu, jesteś na jego ringu. Nigdy nie byłem pięściarzem, więc trudno mi sobie to wyobrazić, ale to musi być przyjemność, że po prostu wszystko wiesz. Tak się czułeś, rozumiem.
Nie, no tak, tak, wiesz co, powiem ci ogólnie tak naprawdę wszystko, bo zostało to tak nawet już przed samą walką, oni tam próbowali jakieś mataczy z rękawicami, e, bo właśnie, bo on, wiesz co, on, on miał granty, nam dawali jakieś green hille wiązane, grube w ogóle rękawice, które ja pierwszy raz w życiu widziałem, mówili, że my się nie zgadzamy na to, e, że muszą być granty, że nie będzie grantów, to my nie wychodzimy do walki, oni nerwówka, czyli chcieli nas jakby w naszym teamie wywołać jakby takie zdenerwowanie, zamęt, a tak naprawdę okazało się, że oni sobie podkopali dołek, w którym sam wpadli, bo później jak oni wiązali rękawice, to te bandaże, to, to Łukasz Toborek, który jest, był moim cutmanem na miejscu, poszedł do, do niego szatni pilnować, no to mówi Maciek, tam jest kuna taka nerwówa, że oni po prostu nie wiedzą, co mają robić tak naprawdę, a ona spokój, elegancko, czyli tak jak powiedziałem, wykopali dołek, chcieli, żebyśmy my w niego wpadli, a okazało się, że wpadli oni w ten dołek, więc, więc że ja podchodziłem do tego bardzo luźno, bardzo, bardzo spokojnie.
O! Mhm.
Wiedziałem, że muszę być skoncentrowany, wiedziałem, jak ciężka robota mnie czeka w ringu i tak naprawdę nie rozkojarzał mnie rzeczy, które działy się poza ringiem tak naprawdę.
No i teraz pytanie, nie wiemy za ile dolarów, bo to w tym momencie jest, jest detaliczne. Czekamy na, czekamy na oficjalny ranking W B C, który, który przed walką rozmawiałem z wiceprezydentem do spraw właśnie rankingowych, który powiedział, że W B C Silver jest tak naprawdę drugim pasem najważniejszym dla nich. Czyli pytanie jest, jak wysoko w kategorii sto sześćdziesiąt osiem, nieprzypadkowo Canelo Alvarez, <laughs> koszuleczka, jak wysoko będzie Maciek Sulęcki? Wiadomo, że w pierwszej piątce, pytanie tylko gdzie w tej pierwszej piątce. Tak czy inaczej, które by to miejsce nie było, to to jest, czytałem amerykańskie media, które dosyć, dosyć dużo pisały na ten temat, biorąc pod uwagę, że walka była w Kazachstanie, nie była pokazywana w telewizji, więc wiadomo, to zupełnie inaczej jest, że po prostu te drugie zupełnie nowe życie, nowe otwarcie dla Maćka Sulęckiego. Natomiast jak ty na to patrzysz? Jak ty na to patrzysz w tej chwili? No bo nie jesteś już tym jakimś młodym chłopakiem, nie to, że jesteś stary, nie masz dwudziestu paru lat, nie jesteś jakiś podekscytowany. Jak patrzysz w tej chwili, jaka byłaby idealny rozkład y, najbliższego, nie wiem, ośmiu miesięcy, powiedzmy dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla Maćka Sulęckiego? Coś, coś może spokojnego, żeby jeszcze jeden pojedynek sto sześćdziesiąt osiem, czy już od razu wskoczyć na tego wysokiego konia, czy myślałeś już o tym, czy jeszcze za wcześnie?
Znaczy nie no, oczywiście myślałem tak, ja wiedziałem, tutaj też ustaliliśmy z Łukaszem jakby może taki plan nasz idealny, jak to będzie wyglądało po tej walce z, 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 z Achmedowem. Mnie napędzają wyzwania. Wiadomo, tutaj też jesteśmy ciekawi, jak wysoko będziemy w rankingu W B C, bo ten rzeczywiście pas W B C Silver to jest taki, to jest sprawdzałem dzisiaj rankingi, teraz jak to wygląda, jest mistrz W B C i potem jest pierwszy W B C Silver, to jest na razie wakat i później tam będzie moje nazwisko zaraz pod Canelo, więc no to jest coś fajnego, tak, że, że znowu wracam do gry, znowu tutaj jestem.
Mhm.
Natomiast no, nie mam zamiaru czekać na to, aż może Canelo zadzwoni, powie Maciek Sulęcki, boksujemy, bo to nie ma, to nie ma najmniejszego.
Chwilowo jest zajęty dwa tysiące dwudziestego piątego.
No właśnie, nie ma, nie ma sensu, więc czekam na wyzwania, czekam na to, co się wydarzy. W przyszłym tygodniu lecę do Stanów Zjednoczonych w środę, w czwartek, do Orlando, gdzie walkę będzie stoczył Edgar Berlanga i to jest zawodnik, który nas na dzień dzisiejszy najbardziej interesuje. Najbardziej nas interesuje Berlanga, bardzo chciałbym z nim zaboksować. Wydaje mi się, że stworzylibyśmy, stworzylibyśmy naprawdę zajebiste widowisko, zajebiste show. I liczę, liczę szczególnie, szczerze to bardzo liczę na tą walkę.
Berlanga, który już był, przypomnę tym Państwa, którzy nie śledzą tych wszystkich zakulisowych rzeczy, parę razy na tapecie. Już było po, po rozmowach z, z jego promotorem, dobrze znanym, bo przecież to promotor przede wszystkim z naszych pięściarzy Adama Kownackiego. Natomiast to jest interesujące na pewno nazwisko. Człowiek, który jest reprezentowany przez poważne stajnie pięściarskie, jeśli chodzi o promotorkę, jeśli chodzi o je, jeśli menadżerskie, czyli Edgar Berlanga to jest, to jest to nazwisko. Natomiast skoro jesteśmy przy Canelo, to wczoraj było pierwsze spotkanie Canelo, muszę cię zapytać, Canelo Alvareza z Williamem Scullem, tym mistrzem świata z Kuby, który mieszka w Berlinie, i mistrz świata z Kuby powiedział, że, że w ogóle to nie jest jakieś nieporozumienie, że nie jest traktowany poważnie, że wszyscy już mówią o walce Canelo, wszyscy go pomijają. Takiego Williama Sculla z I B F-u byś, byś przyjął, mistrza świata sto sześćdziesiąt osiem?
Nie, nie, no to <clears throat> zdecydowanie tak, to w ogóle o czym dyskutujemy, walka o Mistrzostwo Świata się nie odmawia. Natomiast no, Scull teraz walczy z Canelo, więc raczej Canelo go gra, myślę, że do jednej bramki, bo Scull to nie jest wielki pięściarz, więc no, taka walka odpada.
Raczej.
Natomiast wiesz, no, jeżeli przegra Scull, no to po co mi też walka ze Scullem ewentualnie później przegranym, tak, a więc
Ja pod tym kątem myślałem, przepraszam bardzo tym wszystkim fanom Sculla, którzy myśleli, że ja myślałem pod tym kątem, bo, bo słyszę, że ma jakąś tam opcję, że ewentualnie zawalczenia jeszcze raz, więc tylko i wyłącznie z tego powodu rzuciłem to nazwisko. Nie to, że, że sądzę, że trzeciego maja w Rijadzie zobaczymy największą sensację od czasu Mike Tyson kontra Buster Douglas.
no nie, no to raczej na pewno nie zobaczymy takiej, takiej sytuacji. No tak jak ja powiedziałem, wiesz co, wszystko teraz, ja zrobiłem swoją pracę, teraz zostawiam wszystko w rękach Łukasza Kownackiego, który na pewno tam ma wszystko gorące, u niego bardzo jest gorąco, bardzo gorąco, bardzo ciężko pracuje.
Mhm.
No i zobaczymy, co on wymyśli. Tak jak powiedziałem, ja mam do tego bardzo duży dystans. Ja już pamiętam po mojej walce e, przed Andrade, po walce z Rosado, gdzie już miałem ten tytuł mistrza tego interkontynentalnego, który mi dawał obowiązkowego pretendenta do tytułu mistrza świata, był taki podjarany jak dziecko, wiadomo, to było parę lat temu, też inny, byłem młodszy. A dzisiaj spokojnie poczekam na pracę Łukasza, poczekam aż przyjadę do Orlando, spotkamy się, porozmawiamy. Mam nadzieję, że porozmawiamy również z przedstawicielami teamu Edgara Berlangi. Zobaczymy, jak on sobie się tam zaprezentuje. No, dużo jest niewiadomych, no, ale mam nadzieję, że, że następna walka będzie dużym wyzwaniem.
Kit Connolly będzie na miejscu w Orlando, więc okazji na pewno nie zabra-, nie, nie, na pewno, na pewno nie zabraknie. W B C Silver to jest bardzo, bardzo krótka droga do tego, żeby być w gronie pretendentów do jednego z najdroższych pasów, jakie można sobie wyobrazić. I na zakończenie, bo spokojnie poczekamy z Maćkiem, twoje opinie na temat tej nowej ligi, która ma startować pod auspicjami Turki Alalshika, za sterem nie kto inny niż Dana White, za wszystkim pieniądze Alalshikha i oczywiście T K O Group, które jest właścicielem no, paru, paru wielkich rzeczy, między innymi U F C w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko w Stanach Zjednoczonych. Potrzebuje boks e, jednego mistrza świata, bo do tego to wszystko zmierza. Potrzebuje boks zrezygnowania z organizacji rankingowej i skupienia wszystko pod jednym parasolem, bo ustalmy, ta grupa, która ma takie pieniądze, ich nie, oni nie, nie chcą być drugoplanowym graczem, bo oni albo biorą wszystko, albo się za nic nie biorą. Na gorąco ten, ten twój pomysł. Znaczy ten pomysł, jak, jak byś odebrał?
Wiesz co, powiem ci tak, na pewno stworzenie takiej ligi bokserskiej wywołanienie jednego mistrza świata to jest bardzo dobry pomysł, tylko ciekawe, jak to się przekuje na praktykę, no bo, no bo wiemy, że no Dana White robi bardzo dobrą robotę, jeżeli chodzi o M M A, tylko że specyfika, sama polityka sportu M M A i sportu bokserskiego to jest kompletnie co innego, tak, a więc tutaj jak to wyjdzie, to nie wiadomo.
Zupełnie.
Tutaj już Turki robi genialną, genialną robotę, robi interesy na, w Rijadzie z, z Eddie Hearnem i ze Frankiem Warrenem, tak, a więc ja nie wiem, czy to jest konkurencja dla Warrena i Hearna, jak ma to wyglądać, nie ma pojęcia, bo tutaj Turki wiemy,
No tak ma to wyglądać, bo u, u, ustalmy, on się nie zgodzi przy tych pieniądzach, które będą tam ładowane i biorąc pod uwagę, że T K O Group jest w tym, on się nie zgodzi być obok nich. Także <clears throat> jak zostaną tylko...
ciężko, ciężko na to patrzeć, jak to ma w ogóle będzie miało, miało być rozwiązane. Tutaj tych rozwiązań już do, do boks miało być tyle. Ja pamiętam, przecież liga już miała być jedna. Teraz pamiętam u, u Ala Haymona te parę ładnych lat temu, wiesz, to wszystko nie pyknęło, nie, te P B C to nie pyknęło.
Mhm. P B C, tak.
No ale widocznie tam tych pieniędzy nie było aż tak dużo, które jakie są teraz, które daje Turki. On pokazał to, że jednak można zjednoczyć największych wrogów, czyli Hearna i Warrena ze sobą, żeby usiedli na innej gali. Można zjednoczyć ten cały boks. Jeżeli to się uda, jeżeli to w, w, uważam, że się może nie udać, ale jeżeli to się uda, to, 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 to się popatrzę, mam kciuki, mam nadzieję. Natomiast no, wydaje mi się, że też Dana White chyba nie zdaje sobie sprawy, jak ciężkim i skomplikowanym biznesem jest boks i myśli, że to będzie wszystko tak bardzo łatwo naprostować, a nie będzie.
To prawda, on sam powiedział, zresztą wczoraj, wczoraj powiedział w wywiadzie, że był święcie przekonany po paru próbach, że boks jest kompletnie niereformowalny w tej, w tej opcji, jaka jest. Ustalmy, że też również kompletna zmiana musiała być polityki, no bo przy tym sposobie prowadzenia biznesu, który ma Dana White w U F C, ten Muhammad Ali Act, że nie możesz być jednocześnie promotorem, menadżerem i tak dalej, no to trzeba by było rozwiązać gdzieś tam, gdzieś tam w, w amerykańskich władzach politycznych. Natomiast to nie jest ten problem. Problem, właściwie nie, tego problemu Maciek nie ma. Maciek ma pas W B C Silver, który tam gdzieś leży po lewej czy po prawej ręce i spokojnie czeka. Maciek, bardzo ci gratuluję tego momentu, że na spokojnie, nie powiem, że rozdajesz karty, bo w boksie nigdy tak nie jest. Natomiast jesteś tym, jesteś tym pięściarzem, którego, e, na którego muszą inni patrzeć i do ciebie dzwonić. Ty specjalnie teraz dzwonić, podejrzewam, nie będziesz musiał, to znaczy Łukasz nie będzie musiał.
<laughs> Mam nadzieję, mam nadzieję, fajnie znowu być takim, kurczę, jest to najfajniejsze, że ludzie, powiem ci tak szczerze, że wszyscy cię skreślili tak naprawdę, a ty swoją taką determinacją, ciężką pracą i wszystkim wiarą niezachwianą w swoje możliwości jesteś znowu w miejscu, w którym już kiedyś byłeś, czyli jesteś znowu w grze, jesteś zawodnikiem, który może zaraz dostać walkę o tytuł mistrza świata. Jeszcze najfajniejsze jest to, że niektórzy dzwonią, mówią albo piszą, mówią: Maciek, wiesz co, szczerze nie wierzyłem, przepraszam cię bardzo, nie wierzyłem. Myślałem, że jesteś już poza grą, że jesteś poza, poza burtą, a, a jednak dalej tutaj jesteś, tak więc to jest fajne, ja tu jestem, dalej mam marzenia, cele, które chcę realizować i, i zrealizuję.
Brawo Maciek, powiem Ci szczerze, nawet myślałem na sekundę zacząć od cytatów tych ludzi, którzy pisali jedzie po pieniądze, kasuje dawną karierę, ale stwierdziłem, że na pozytywnie to wszystko załatwiamy. Dziękuję Ci bardzo Maciek, dziękuję za czas i, i, i na pewno, na pewno wielu ludzi przekonałeś.
Dziękuję.
Jeśli nie przekonałeś, no to, to już jest ich problem, nie twój. Dziękuję bardzo. Moim gościem zdobywca pasa W B C Silver, jak to fajnie brzmi, Maciek Sulęcki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, Przemku. Najlepszego.